Dzień dobry, siemanko. Król Artur. Prawdziwe uosobienie legend. Ale pytanie, jak z tymi legendami i naszym wyobrażeniem o królu Arturze radzi sobie hollywoodzki klasyk, czyli Król Artur z roku 2004. I dzisiaj to sprawdzimy. I zrobimy to, słuchajcie, jeszcze bardziej dokładnie niż zwykle, jeszcze bardziej szczegółowo, między innymi dlatego, że dzisiejszy odcinek ma swojego sponsora, a dokładniej grę Raid Shadow Legends. Raid to turowy RPG osadzony w realiach świata fantasy z własnym lore, mitologią i co ważne, fabułą, który zmieści się do waszej kieszeni, ponieważ ten tytuł możecie ogrywać na urządzeniach mobilnych oraz na starych, dobrych oczywiście PC-tach. To, co mnie w grze Raid Shadow Legends tak naprawdę szczerze zaskoczyło, to fakt, że jak na grę mobilną, to może się ona pochwalić naprawdę kozacką grafiką. Obok tego zaskoczyła mnie również faktem, że ta gra faktycznie posiada wcześniej, tak jak zaznaczałem, własny lore, mitologię i co ważne, tą fabułę, która jest tak naprawdę pokazywana w grze m.in. za pośrednictwem przerywników wideo. Jeżeli chodzi o mechanikę, no to jak mawiał klasyk, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę, a dokładnie w tym wypadku drużynę czempionów, których do wyboru w grze jest aż 500. Następnie wykorzystujecie ich umiejętności, upgrade'ujecie sprzęt i mierzycie się z najróżniejszymi rodzajami przeciwników, czy to w trybie fabularnym, czy też zwiedzając lochy, czy też mierząc się z innymi graczami rozsianymi na całym świecie. W październiku do gry trafił update Artifact Forge, dzięki któremu zaoszczędzicie czas na progres w grze i stworzycie nowe artefakty. Do gry trafiły też nowe questy z unikalnymi nagrodami, czy też nowi czempioni oraz Doom Tower. Także bardzo serdecznie zachęcam Was do pobrania gry, a wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Gierkę warto pobrać tym bardziej, że każdy nowy gracz otrzyma na start pakiet waluty do gry, m.in. 100 tysięcy sztuk srebra, czy też nowego czempiona Slashera. Pakiet startowy będziecie mogli odebrać bezpośrednio po pobraniu gry w tym miejscu. Wpadajcie także, słuchajcie, do opisu i do sekcji komentarzy, a my tymczasem kontynuujemy w sumie temat legend, a dokładniej legend arturiańskich. Zaczynamy! Król Artur. No, wielkie musiało być naprawdę zdziwienie widzów, którzy w 2004 roku poszli na ten film do kina. No bo jak to, gdzie znaleźli się ci rycerze w lśniących zbrojach, gdzie podział się Kamelot i poszukiwania Świętego Grala? No i dlaczego król Artur nie jest zdradzany przez Ginewrę z Lancelotem? Twórcy filmu podjęli się dosyć trudnego i ciekawego zarazem zadania, ponieważ postanowili napisać te legendarne postacie za pośrednictwem swojego filmu na nowo. Olali przy tym większość legend arturiańskich, czyli średniowiecznych zbiorów opowieści kręcących się wokół tego mitycznego władcy. Postanowili się za to oprzeć na prawdziwej historii Brytanii z V oraz VI wieku i nakręcili film w stylu, i tutaj trochę taki potworek słowny, rzetelnej fikcji historycznej, czyli co byłoby, gdyby król Artur faktycznie istniał. Mamy więc tutaj prawdziwy koktajl Piktów, Sasów, Sarmatów, Rzymian i postaci z legend arturiańskich, które tłoczą się na tych zamglonych wyspach brytyjskich. I co z tego wynikło? No, zaraz zobaczymy. Ale najpierw, słuchajcie, rzućmy okiem na samą produkcję oraz oczywiście jej fabułę. Twórcy filmu przed 2004 rokiem liznęli trochę kina historycznego. No oczywiście, co trzeba zaznaczyć, hollywoodzkiego kina historycznego.
Producentem był Jerry Bruckheimer, który miał na swoim koncie chociażby Helikopter w ogniu, o który swoją drogą często prosicie w komentarzach, czy Pearl Harbor, a scenariusz pisał David Franzoni, spod którego pióra wyszły teksty do takich filmów jak Amistad czy Gladiator. Na tym etapie wypadałoby wspomnieć dwa ogromne plusy produkcji, to jest muzykę skomponowaną przez nikogo innego jak Hansa Zimmera oraz zdjęcia, za które odpowiadał Sławomir Idziak. Nieprzypadkowo zatrudniono głównie aktorów pochodzenia brytyjskiego czy skandynawskiego, bo po prostu bardziej pasowali do klimatu produkcji. Budżet wynosił około 120 milionów dolarów i trzeba przyznać, że to widać, bo film jest zrobiony naprawdę widowiskowo. Warto też zaznaczyć tutaj, że na potrzeby wielu scen stworzono na planie w Irlandii kilometrową replikę wału Hadriana, którą budowano ponad 4 miesiące. Film oczywiście posiadał konsultantów historycznych. Jednym z nich była Linda Malcor. Przekonywała ona w mediach, że film, choć jest fikcją, to jest równocześnie silnie oparty na faktach. Starano się stworzyć obraz taki najbardziej autentyczny, z ogromną dbałością o detale. Ale no, pewien zgrzyt nastąpił na etapie promocji, ponieważ jednym z haseł promujących film było The True Story Behind the Legend, za co twórcom się dosyć mocno oberwało i do tego jeszcze na pewno przejdziemy, ale teraz o samej fabule. Akcja filmu wrzuca nas w początkowy okres tak zwanych wieków ciemnych. Poznajemy tytułowego bohatera, który będąc rzymskim dowódcą chroni od 15 lat północnych granic imperium przed Piktami. Czyni to przy pomocy swoich nieokrzesanych sarmackich rycerzy. Zanim jednak wszyscy przejdą na zasłużoną emeryturkę, muszą jeszcze eskortować rodzinę rzymskich dostojników, która mieszka na północ od wału Hadriana. Robią to w celu uratowania ich przed nadciągającą inwazją Sasów na Brytanię. Misja się udaje, po czym wracają, zabierając ze sobą przy okazji piktyjską wojowniczkę Ginewrę. Po powrocie jednak dowiadują się, że Rzymianie, nie mogący już dalej bronić prowincji imperium, ewakuują się. Artur wraz z kompanami mógł mieć beztroską jesień życia. Postanawiają jednak ostatecznie zostać, aby stanąć na czele zjednoczonych Brytów oraz Piktów przeciw Sasom w bitwie pod Badon Hill. Zwycięstwo i połączenie zwaśnionych ludów jest przypieczętowane małżeństwem Artura i Ginewry, który zostaje też obwołany królem. I tu następuje cięcie. Przejdźmy więc do wiarygodności i licznych nawiązań historycznych, a wierzcie mi, jest tego tutaj naprawdę sporo. I zacznijmy może od wątku rzymskiego, który w samej produkcji jest naprawdę znaczący. Niestety zgrzyt pojawia się już w pierwszych scenach. Z napisów początkowych możemy się dowiedzieć, że ukazane wydarzenia działy się na początku tak zwanych wieków ciemnych. W historiografii przyjmuje się, że okres ten rozpoczyna upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego, który nastąpił w 476 roku, po obaleniu cesarza Romulusa Augustusa przez germańskiego wodza Odoakera. Co w takim razie robiło w Brytanii jeszcze wojsko oraz administracja rzymska? No, wiemy, że w związku z kryzysem państwa imperium wycofało już swoje oddziały około 410 roku naszej ery. Część rzymskiej lub mieszanej ludności cywilnej jednak z pewnością pozostała na wyspach. Mamy w filmie przykład rodziny Mariusza Honoriusza i jego syna, pupilka papieża, to jest Alekto.
Jednak ich latyfundium, które wesoło i beztrosko sobie prowadzą, mieści się na północ od wału Hadriana, co jest kompletnym absurdem. Rzymianie bowiem porzucili już w II wieku plany zdobycia Kaledonii, to jest dzisiejszej Szkocji, i przebywali już w regionach położonych na południe od wału. Twórcy serwują nam także dziwną wizję ustroju Cesarstwa Zachodniorzymskiego w V wieku. Według filmu głową państwa jest papież, a nie cesarz, który rządzi poprzez swoich biskupów oraz legatów. Przykładem tego jest główny, oprócz Sasów, czarny charakter produkcji. Mowa o biskupie Germaniuszu, który straszy Artura armią papieską za niesubordynację. Generalnie Boga ma w poważaniu, a w głowie mu tylko polityczne intrygi. Postać wzorowana jest na autentycznym świętym katolickim, który zmarł w latach 40. V wieku. Film przeciwstawia złemu Germaniuszowi dobrego Pelagiusza, dawnego nauczyciela Artura, i nawiązuje tym samym do konfliktu o tzw. Pelagianizm. Doktryna kładła nacisk na wolną wolę człowieka i negowała m.in. wpływ grzechu pierworodnego na ludzkie wybory. Nurt ten rzeczywiście szerzył się w Brytanii za sprawą pochodzącego stamtąd mnicha. Prawdą jest także, że Germaniusz jako oficjalny legat zwalczał pelagianizm, uznany przez Kościół katolicki za herezję. Film twierdzi jednak, że mnich został za swoje poglądy stracony w Rzymie, co jest nieprawdą. Sama myśl duchowego zostaje także wypaczona w duchu amerykańsko-hollywoodzkim. Wolna wola mylona jest z wolnością osobistą, co pokazuje scena przemowy Artura do poddanych Mariusza Honoriusza, gdzie brakowało już tylko Mela Gibsona ze swoim przepięknym Freedom. Swoją drogą to Mel to niebieskie malowanie w Bravehearcie podwędził właśnie od Piktów, ale o tym więcej w materiale na ten temat, który znajdziecie na kanale albo tutaj w kartach. Wracając. Germaniusz też taki zły, jak go portretują twórcy, no nie był. Jako były wojskowy prawdopodobnie bronił Brytów przed najazdami Piktów, prowadził także działalność misyjną. Żeby zostać świętym, musiał się przecież najpierw chłopina czymkolwiek wykazać. Zostawmy jednak wątek rzymsko-chrześcijański w spokoju, a zajmijmy się głównymi bohaterami. Film na samym wstępie tłumaczy nam, jak ci wojownicy z odległych krain znaleźli się obok Artura. Działo się to w czasie wojen markomańskich, a dokładniej w 175 roku, kiedy to Sarmaci dostali łupnia od Rzymian. W konsekwencji musieli dostarczyć kontyngent wojsk pomocniczych w wysokości 8000 jeźdźców. 5500 nieszczęśników wysłano właśnie na tereny Brytanii, by bronili granic imperium, a obowiązek służby miał przechodzić na dalsze pokolenia. O pochodzeniu jeźdźców przypomina także scena niewinnego flirtu Ginewry z Lancelotem, kiedy to rozmawiają o rodzinnych stronach rycerza położonych na stepach w okolicach Morza Czarnego. A teraz kilka słów o ich dowódcy, czyli naszym tytułowym Arturze, którego wersja jest swoistą hybrydą różnych wizji słynnej postaci. Artur w filmie przedstawiony jest jako pół Rzymianin, pół Pikt, który naprawdę nazywa się Artorius Castus, na cześć słynnego przodka.
Twórcy nawiązują tym samym do autentycznego wojskowego rzymskiego, który pełnił także służbę w Brytanii, będąc w wysokiej randze prefekta. Część badaczy, w tym wspomniana konsultantka filmu Linda Malcor, wysunęli tezę, że ów Artorius dał właśnie początek późniejszym legendom, jednak wersja ta została mocno skrytykowana. Badaczka twierdziła także, że rzymski prefekt miał sprawować pieczę nad sarmackimi wojownikami, broniąc limesu imperium w II wieku i do tej teorii twórcy filmu ewidentnie nawiązują. Z produkcji dowiadujemy się także, że dowodził Artur w ważnej bitwie pod Badon Hill. Mogłoby to go wiązać z postacią Ambrosiusa Aurelianusa, legendarnego wodza Brytów pochodzenia rzymskiego. Był on po raz pierwszy opisany w dziele historycznym Gildiasa Mędrca w VI wieku. Artur jako po prostu Artur pojawia się po raz pierwszy w kronice Historia Brytów napisanej w IX wieku przez Nenniusza, gdzie przedstawiony jest jako wódz wojenny, a nie król walczący przeciwko Anglosasom. Twórcy tym samym odcięli się od większości arturiańskich legend, które zapoczątkował Geoffrey z Monmouth w swym dziele Historia Królów Brytanii z XII wieku. Widać to chociażby po wodzu Piktów Merlinie, który nie jest przedstawiony tutaj jako wielki czarodziej, a raczej jako leśny dziadek, który dowodzi tym ludem. To samo można powiedzieć o Ginewrze, która zamiast odgrywania dworskich mdłych romansów woli strzelać z łuku i nie pochodzi z żadnej królewskiej rodziny. Film celnie zaznacza odrębność Piktów od mieszanki Brytów i Rzymian, których gnębili najazdami z północy wysp przez blisko 400 lat. Celtycki lud z południa został bowiem podbity przez przybyszów w I wieku naszej ery za panowania cesarza Klaudiusza. Wątek Brytów jest generalnie w filmie odsunięty na boczny tor. Widzimy ich bowiem jako sztuczny tłum albo w osobie zdrajcy, który jest informatorem Sasów. Nawet Artur, o czym już wspominaliśmy po matce, jest Piktem, a nie Brytem. Przejdźmy jeszcze do głównych przeciwników, to jest Sasów. Film stwarza wrażenie, że inwazja ludów germańskich na Wyspy Brytyjskie była czymś nagłym. Jak powiedziałby klasyk, nic bardziej mylnego. Tak zwanych Anglosasów sprowadzili sami Rzymianie i Brytowie w V wieku, aby pomagali w walkach przeciw Piktom i innym ludom, które chciałyby się dostać na wyspy. Początkowo przybysze zajmowali tereny południowo-wschodniej i wschodniej Anglii. Widać to nawet po współczesnym nazewnictwie hrabstw tych regionów, które wywodzą się z języka staroangielskiego, którym posługiwali się właśnie germańscy przybysze. Z czasem chcieli coraz więcej przywilejów, szczególnie po wymarszu rzymskich wojsk. Rzym, jak widać, lubił popełniać te same błędy dosłownie wszędzie. Te rosnące zatargi z miejscową ludnością doprowadziły najprawdopodobniej do wspomnianej wcześniej bitwy pod Badon Hill. Abstrahując od początków znajomości, w filmie Anglosasi pojawiają się na terenach dzisiejszej Szkocji i zmierzają na południe, co jest absurdalne w związku z tym, co przed chwilą mówiliśmy. Przedstawieni oczywiście są w sposób całkowicie stereotypowy, czyli brud, smród i ubóstwo, no jednym słowem barbarzyńcy w skórach. Wiadomo. Nawet kobiet nie lubią, wolą je zabijać, co nakazuje wódz naczelny. A to, że przynieśli ze sobą język, którym po licznych ewolucjach posługuje się dzisiaj pół miliarda ludzi, to pikuś. Nie wspominając o stałym osiedlaniu się, rozwoju państwa i zakładaniu monarchii. Można śmiało założyć, że kwestię podejścia do miejscowych kobiet musieli jednak jeszcze raz przemyśleć.
Trzeba też zaznaczyć, że porażka pod Badon Hill tylko na chwilę zatrzymała ekspansję Anglosasów. Filmowy happy end nie trwał niestety długo. Germańskie plemiona z czasem stłamsiły miejscową ludność. Na koniec zostawiamy sobie kulminacyjny moment filmu, to jest bitwę. Na szczęście dla twórców nie za wiele w ogóle o niej wiadomo, oprócz tego, że wygrali ją Brytowie. Twórcy filmu mogli bezkarnie popuścić wodze fantazji, co jak się domyślacie uczynili. Można chociażby wspomnieć komiczną scenę, w której zwiadowcy sascy przekraczają bramę, która sama się za nimi zamyka. Wedle przekazów źródłowych bitwa miała miejsce gdzieś pomiędzy 490 a 517 rokiem. Nieznane jest także miejsce starcia, ale no nie były to raczej okolice wału Hadriana, biorąc pod uwagę, że ekspansja germańska odbywała się, jak wiemy, ze wschodu na zachód Anglii, a nie z góry na dół. Film został zjechany też przez krytykę, między innymi za użycie przez Piktów machin miotających, to jest trebuszy oraz kusz, których w tamtym okresie na wyspach raczej nie używano. Wypadałoby jeszcze wspomnieć o głównych postaciach z obozu anglosaskiego, to jest ojcu Cerdiku oraz jego synu Cenriku. Twórcy filmu po raz kolejny odwołali się do wpółautentyczno-legendarnych postaci. Władcę Cerdika wspomina kronika anglosaska z IX wieku. Wedle niej miał panować w jednej z saskich monarchii w VI wieku, po czym tron miał objąć jego syn Cenrik w 534 roku po śmierci taty. Jeśli kronika mówi prawdę, wtedy raczej ojciec wraz ze swoim następcą nie walczyliby w bitwie, nie mówiąc już o ich śmierci poniesionej w walce, ale wiadomo, krew musi się polać, zły charakter polec, no. Są to jednak postacie, o których bardzo mało wiadomo, a istnieje wiele teorii. Od takich, że mogli walczyć rzeczywiście w bitwie, po takie, że w ogóle nie istnieli, podobnie jak zacny król Artur i jego świta. I chociaż trzeba powiedzieć, że ten film to jest taki prawdziwy historyczno-fikcyjny koktajl, no to ja muszę szczerze przyznać, że Króla Artura faktycznie lubię, ponieważ autentycznie no był tutaj jakiś pomysł na ten film. Sam fakt, że ten film osadzony jest w realiach schyłku Imperium Rzymskiego, już zasługuje na uwagę, no bo nie ma co się oszukiwać, w Hollywood rzadko tego typu filmy się zdarzają. Błędów historycznych jest tutaj cała masa i tak naprawdę można powiedzieć, że jest to taka na poły fantastyka, ale z drugiej strony też twórców usprawiedliwia fakt, że częściowo przynajmniej materiałem źródłowym były właśnie legendy. Bardzo serdecznie, słuchajcie, dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli jesteście nowi na kanale, no to oczywiście dajcie suba i nadrabiajcie poprzednie materiały, które na Was tam na kanale właśnie czekają. Następny film niebawem, ale to oczywiście zupełnie inna historia. Siemano, hej!